Z Braniewskiego Centrum Kultury. Witamy Cię, Julcia, po raz kolejny na naszej scenie. Julia zaśpiewa piękną pieśń religijną, której wykonawcą w oryginale jest zespół Exodus. Pieśń nosi tytuł Duszo ma Pana chwal. Opiekun Dorota Sobolewska. Zapraszam.
Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię. W nowy dzień wraz ze wschodem słońca znów nadszedł czas, by Ci śpiewać pieśń. Cokolwiek jest już za mną i to wszystko, co przede mną. Wiem, będę śpiewać, gdy nadejdzie zmrok. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię. Bogaty w miłość gniew oddalasz, Panie, Twe serce miłe wielbię imię Twe. Ze względu na Twą dobroć będę śpiewać Tobie pieśni. Wiele powodów, by uwielbiać Cię. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń.
Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię. Przyjdzie dzień, gdy bez sił zostanę, nadejdzie czas mego końca tu. Dusza ma będzie już na zawsze Cię uwielbiać. W wieczności z Tobą piękna zabrzmi pieśń. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię. Uwielbiam Boże Cię. Uwielbiam Boże Cię. Dziękuję.
Julia Kowal, dziękujemy.